Yeah. To dla was, dla nas, dla wszystkich. Dobry rap, po co w nim liczby? Yo, yo! Młody E. Skumaj skurwysynu. Wstaję, myślę, kurwa, jak przeżyć. Patrzę w telefon, czytam znowu jakieś afery. Będąc szczerym, ta rzeczywistość męczy. Ogrom perspektyw, lecz coraz większy mętlik w mojej głowie. Wciąż walczę z sobą przy mikrofonie. Jednym słowem to chcę czuć się jak wolny człowiek. Wybrałem ścieżkę i chcę wrzucić na luz. Choć ze wszystkich stron bombardują mnie, cóż, to nie mój świat. Wybacz mamo, postanowiłem, że chcę pójść w ten świat z wiarą. Wciąż się uczę, jak wszyscy nabieram doświadczeń. Poznaję ludzi, którzy jak ja wybrali pasję. Poranek przy kawie, wieczór z blantem. I obiecuję, usiądziemy jak za dawnych lat. Co jest z wami? Czemu widzę tylko smutne twarze? Widać, nie tylko ja mam strach przed utratą marzeń. Zatrzymać to w nas. Paru ziomali, FIFA, sofa i blunt. Wypad z dziewczyną, studio, muzyka, bas. Misja hip-hop, jak pogodzić to wszystko. Zatrzymać to w nas. Paru ziomali, FIFA, sofa i blunt. Wypad z dziewczyną, studio, muzyka, bas. Misja hip-hop, jak pogodzić to wszystko od tak. Tak wiele spraw, tak wiele kłamstw, niedomkniętych wątków. Przepadł nam czas, czy to prawda, nie wiem, sam wywnioskuj. Jesteśmy dorośli, to fakt, ale kompetencje niskie, brat, tak samo jak staż. Chwytać za szansę, żeby uczyć się na własnych błędach. Życie to freestyle, nowela, a nie plan, agenda. Testujmy skille, śmiało wiedz, że kurwa nie wymiękam. Nawet przy jej słowach, co słodkie są jak słodycze z wedla. Nie pękam, choć wiem, jak unoszą w górę mnie. To przy nodze kule i czuję się, jakbym zapadł w sen. Męczy mnie już ten daydreaming. To wciąż pływam, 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 kiedy słucham swimming. Come back to earth, brat, wracaj na ziemię. Możesz wszystko, tylko wyznacz cele. No i mów szczerze, wiesz, to wszystko stoi otworem. Podnieś dupę i uwierz i swoim torem, ziomek. Zatrzymać to w nas. Paru ziomali, FIFA, sofa i blunt. Wypad z dziewczyną, studio, muzyka, bas. Misja hip-hop, jak pogodzić to wszystko. Zatrzymać to w nas. Paru ziomali, FIFA, sofa i blunt. Wypad z dziewczyną, studio, muzyka, bas. Misja hip-hop, jak pogodzić to wszystko od tak.